Dobra.
Mam na imię Antek, mam 11 lat. Moją pasją są szachy i nie tylko. Kilka lat temu pradziadek podarował mi szachy i chciałem się nauczyć grać w szachy, żeby zagrać w jakimś turnieju. Chodzę do klubu Szachownica w Kłaju w Małopolsce. Moim trenerem i opiekunem jest pan Zbyszek.
Pytanie pierwsze do Was i na to pytanie odpowie mi Tobiasz.
Tygodniowo szachom poświęcam 2 godziny na zajęcia w szkole i kilka godzin na zajęcia przed komputerem.
Bicie w przelocie w szachach. Jak zagramy tutaj, a po prostu bije i tracimy ostatnią szansę na zwycięstwo, tak?
Moim największym osiągnięciem szachowym jest zdobycie 5. kategorii, czyli tytułu szachowego i nauczenie taty grać w szachy.
Mam na imię Maciej, jestem tatą Antka i od kilku lat regularnie przegrywam z nim w szachy. Zazwyczaj w rodzinach jest tak, że to dorośli uczą dzieci grać w szachy, a u nas to ja nauczyłem się od własnych dzieci. Szachy wbrew pozorom wcale nie są ani grą trudną, ani grą powolną. Jeżeli gramy na czas, to naprawdę należy mocno gimnastykować mózg, żeby dawało to fajny efekt.
Sięgnął, dobrze. To ja zagram tutaj. I co?
Mam nadzieję, że po wywiadzie będę zapraszany do wielu dobrych klubów szachowych. Dzięki szachom poznaję miejsca, w których nie byłem, mam lepsze stopnie w szkole, mam wielu kolegów.
Głowa, potem ręka, nie? No to już dotknąłeś i dopiero myślisz.
Moje wspomnienia z pierwszym turniejem szachowym były w Dobczycach, gdzie byłem na 5. lidze szachowej. Było tam dużo pizzy, było bardzo ładnie i mogłem grać 9 partii.
Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Gądor, jestem trenerem Antka, pierwszym trenerem Antka. Aktualnie Antek już rozwija na tyle swoje umiejętności, że moje umiejętności powoli trenerskie się kończą, stąd też przekazanie Antka w mocniejsze, że tak powiem, ręce. W klubie mamy 4 trenerów na różnych poziomach, stąd też jakby nasi uczniowie mogą czerpać wiedzę z każdego z tych trenerów. Kilka słów o Antku, takich wartościowych, myślę ciekawych. Antek uczy się w naszym klubie od 2 lat. Jeździ na turnieje, co jest bardzo, bardzo ważne, bardzo mu się to podoba. Cieszy też fakt, myślę, każdego tutaj trenera, że Antek rozwija swoje umiejętności także w domu, na pracy samodzielnej. Oczywiście staramy się dostarczać mu w miarę możliwości tematy, zadania różnego typu, aby mógł się rozwijać w odpowiednim, że tak powiem, tempie. Tak jak Antek wspominał, jego najwyższym na razie osiągnięciem jest zdobycie tej upragnionej 5. kategorii szachowej. Jest to jakby pierwsza kategoria bardzo ważna, którą dzieci zdobywają w szachach. Na ostatnim turnieju na drużynowej 5. lidze szachowej Antek nie miał takiej możliwości, gdyż tam zasady, regulamin turnieju nie pozwalał na podniesienie kategorii na czwartą. Myślę i śmiało mogę stwierdzić, że Antka umiejętności spokojnie pozwalają już na osiągnięcie czwartej, a może i w niedługim czasie, jeżeli będzie się rozwijał w taki sposób jak do tej pory, na zdobycie nawet i trzeciej kategorii szachowej. Mamy nadzieję, że turnieje szachowe się zaczną pojawiać, gdzie te tytuły szachowe, te kategorie, te normy będziemy mogli podwyższać. Na ten moment nasza nauka głównie opiera się na zajęciach online z powodu pandemii. W weekend grywamy turnieje, w których Antek regularnie grywa i bardzo często udaje mu się stać na podium tych turniejów. Nawiązując tutaj do słów Antka, gdzie Antek powiedział, że po tym wywiadzie ma nadzieję, że będzie miał możliwość grania w lepszych drużynach. No myślę, że my tak Antka łatwo nigdzie nie puścimy. Myślę, że zapewnimy mu tutaj bardzo dobrą przyszłość szachową, rozwój. No i świetną atmosferę, bo w nauczaniu dzieci przede wszystkim bardzo ważna jest bardzo dobra atmosfera, nauka przez zabawę. Myślę, że to jest priorytet w początkowym rozwoju każdego z naszych młodocianych uczniów.
Gdybym chciał zachęcić do gry w szachy, powiedziałbym, że szachy nie wymagają jakichś wielkich Jakiegoś wielkiego uczenia się, poświęcania na to bardzo wielu czasu, tylko niewiele, ale trzeba się trochę uczyć. W szachy warto grać, bo odprężają, rozruszają umysł i przede wszystkim dzięki nim możemy się wiele nauczyć. Nie siedzę cały dzień za szachownicą, tylko biegam też za piłką. Jak dotąd piłka nożna jeszcze nie zaowocowała wielkimi osiągnięciami dla mnie.